I nie ma czegoś takiego, że można do iluś tam zrobić prywatnie. Tak jakby te rozliczanie prywatne, nie ma czegoś takiego jak flip rozliczony prywatnie. Jeśli mówimy o flipach, kupujemy, sprzedajemy dla zysku, to to jest działalność gospodarcza.
Na program zaprasza Mennica Skarbowa, lider polskiego rynku złota. w w w kropka mennica skarbowa kropka p l.
Jacek Jakubiuk, witam na kanale Finansowy Preppers. Dzisiaj naszym gościem jest autor bloga, wynajmistrz, ekspert podatków w nieruchomościach, tak? <laughs> Grzegorz Grabowski.
Dokładnie. Tak.
<laughs> Grzegorz, bo rozmawialiśmy w poprzednim odcinku o podatkach w takim najmie prywatnym. Wspomnieliśmy, że teraz będzie o biznesie. Jeżeli już dostaniemy taką interpretację podatkową albo już chcemy wejść jakby w tą branżę i robić to zawodowo, to jakie drogi możemy wybrać? Czy gdzie, gdzie, gdzie tutaj szukamy, szukamy jakichś opcji podatkowych? Flipy na pewno, co jeszcze?
Powiem tak, z naszych obserwacji, czyli wśród tych klientów, którzy do nas przychodzą, no to ci przedsiębiorcy działający w branży nieruchomości yy, mogą prowadzić yy, różnego rodzaju biznesy. I to są przede wszystkim flipy, tak? Czyli kupić, kupić tanio, wyremontować ewentualnie i sprzedać drogo. Wynajem krótkoterminowy, czy tak zwany wynajem na doby, usługi zakwaterowania, podnajem długoterminowy, pośrednictwo, sourcing. No ostatnio popularniejsza staje się deweloperka, remonty, homestaging i różnego rodzaju jakieś tam inne usługi naokoło rynku nieruchomości.
Okej, to może zacznijmy od flipów. Jakie tam możemy, jakie mamy zagrożenia podatkowe i jak możemy z tego skorzystać, żeby tych podatków płacić mniej?
Powiem tak, flipy generalnie generują bardzo dużo pytań podatkowych, to znaczy nie byłoby dnia, w którym nie zobaczyłbym na jednej z grup na Facebooku, które śledzę, pytania dotyczącego rozliczania flipów. I takie najbardziej popularne kwestie, które tam się przytaczają, to są dwie, może trzy. Tak? Pierwsza to jest znowu tak zwane rozliczanie flipów prywatnie, to znaczy do, do ilu flipów rocznie albo ile pierwszych flipów mogę rozliczyć prywatnie. Druga kwestia to jest kupiłem mieszkanie, teraz je wyremontowałem i sprzedaję, czy muszę doliczyć V A T, czyli czy sprzedawać z V A T-em, czy bez. No i trzecia kwestia, którą, która się ostatnio, w ciągu tam ostatnich paru lat się zrobiła bardziej popularna, ludzie są tego świadomi, to jest sprzedaż wyposażenia. No bo jeśli kupujemy i sprzedajemy mieszkanie, to razem z tym mieszkaniem często sprzedajemy również wyposażenie. Więc możemy zacząć od tej pierwszej, tak? Czyli tam do ilu flipów można prywatnie.
Tak, z Alicją Flicińską, jak byliśmy tutaj na tych fotelach, ona mówi, że od razu trzeba rejestrować działalność i nie robić tego prywatnie.
I to jest bardzo dobra odpowiedź, dokładnie to samo chciałem powiedzieć, <laughs> że nie ma czegoś takiego, że, znaczy to jest mit. One tam niestety na tych grupach na Facebooku on bardzo często się takie po, po, odpowiedzi jeszcze pojawiają. Już coraz mniej, ale jeszcze się pojawiają, że na przykład do jednego flipa rocznie możesz bez działalności. Albo pierwsze trzy flipy to możesz bez działalności, później to już musisz mieć działalność, tak? Więc zasadniczo jest tak, że jeśli mówimy słowo flip, czyli chcemy kupić mieszkanie i dla zysku je sprzedać, to to jest działalność, to jest handel, tak? Więc trzeba to robić już w ramach działalności jakiegoś wehikułu formalno-prawnego przypisanego do działalności. I nie ma czegoś takiego, że można do iluś tam zrobić prywatnie. Tak jakby te rozliczanie prywatne, nie ma czegoś takiego jak flip rozliczony prywatnie. Te rozliczanie prywatnej sprzedaży nieruchomości jest, jak sama nazwa wskazuje, do rozliczania prywatnych transakcji, tak? I tam tylko można skorzystać z tego, z tej ulgi mieszkaniowej na przykład, z tego rozliczenia na picie trzydzieści dziewięć do końca kwietnia kolejnego roku. Natomiast jeśli mówimy o flipach, kupujemy, sprzedajemy dla zysku, to to jest działalność gospodarcza. No i oczywiście tutaj oczywiście pada pytanie, czy w takim razie w ramach czego to rozliczać? Czy w ramach działalności gospodarczej, czy w ramach spółki? A jeśli spółki, to jakiej? W dużym skrócie to, co my obserwujemy, to, co my zalecamy, to jest, że jeśli robimy to na małą skalę, zaczynamy, no to najprostsza działalność gospodarcza. Tam ryzyk, ryzyk jest stosunkowo niewiele, można je jakoś zmitygować, w związku z tym rozliczenie w ramach działalności gospodarczej jest najprostsze, najtańsze, najszybsze, tak, najszybciej do, do, do tego dojść. Natomiast w pewnych sytuacjach, przykładowo, jeśli chcemy to robić z jakimiś partnerami, albo jeśli chcemy to robić z jakimś wykorzystaniem jakiegoś zewnętrznego kapitału, jakichś kilku inwestorów, to wtedy idziemy w kierunku spółki. Najczęściej jest to spółka z o o. Do pewnego momentu, do tego roku jeszcze bardzo popularne były te konstrukcje spółki z o o, spółki komandytowe, no ale jak, jak wiadomo, one już tam weszły w, w, w C I T i to już nie jest, ta, nie jest takie opłacalne. Więc ja się spodziewam, że w tym momencie, tak jakby jeśli ktoś robi flipy, to będzie to robił albo w ramach działalności gospodarczej, albo w ramach spółki z o o.
Jakie podatki tam napotykamy? Bo jeżeli flip, to kojarzy mi się, że z rynku wtórnego przeważnie kupujemy i sprzedajemy dalej. Człowiek, od którego kupimy, prawdopodobnie nie jest płatnikiem V A T. Czy ten V A T nam się gdzieś pojawi, bo na nieruchomościach jest dwadzieścia trzy, tak? Jeżeli kupimy, to musimy ją sprzedać z V A T-em wtedy, wyprowadzając ze, ze spółki czy z działalności?
No właśnie, od, odpowiedź oczywiście brzmi, to zależy, <laughs> tak? Zależy od sytuacji. Natomiast znowu postaram się to uprościć. Jest tak, że Zasadniczo jest artykuł czterdzieści trzy ustęp jeden punkt dziesięć ustawy o V A T, który mówi, że dostawa nieruchomości, że dostawa budowli, budynków lub ich części jest zwolniona z V A T. Czyli zasadniczo dostawa, skupmy się na tych mieszkaniach, czyli sprzedaż mieszkania jest zwolniona z V A T. Tam jest jeszcze coś w tym, w tym, w tym yy, artykule, yy, w tym paragrafie jest napisane za wyjątkiem. I tam znowu nie będę tego cytował, natomiast te dwa, wyjątki są dwa, czyli dla mieszkań nowych, znaczy dla, nieruchomo-, dla tych, tych budów, budynków, budowli lub ich części nowych, bądź młodszych niż dwa lata, czyli dla takich, dla których od pierwszego zasiedlenia nie minęło więcej, nie minęło więcej niż, niż dwa lata. Co to oznacza? Że jeśli w dużym skrócie, w dużym uogólnieniu sprzedajemy coś z rynku wtórnego, czyli lokale starsze niż dwa lata, no to to najczęściej, najprawdopodobniej przy sprzedaży będzie zwolnione z V A T u, niezależnie od tego, czy to jest lokal mieszkalny, użytkowy, yy, mieszkalny czy użytkowy. Tak? Czyli tak, rynek wtórny zwolniony z V A T u, natomiast trzeba patrzeć, yy, uważać, jeśli zaczynamy flipować, robić cesję na rynku pierwotnym, bo tam się to ewentualnie V A T może pojawić, plus jeśli jeszcze coś dziwnego się z tym mieszkaniem wydarzy, bo tam trzeba jeszcze wrócić do definicji pierwszego zasiedlenia, które tam w dużym skrócie mówi, że tam pierwsze zasiedlenie to jest oddanie pierwszego, pierwszemu użytkownikowi po, po wybudowaniu bądź ulepszeniu w co najmniej trzydziestu procentach. I stąd powstał taki mit na rynku, że jak wrzucimy w to, w to flipowane mieszkanie więcej niż trzydzieści procent w remont, to musimy sprzedać z V A T-em. Natomiast wracając do tego przepisu, znaczy skupiając się na tym przepisie, tam nie jest remont, tylko tam jest ulepszenie. Czyli tak jakby trzeba się zacząć martwić tym V A T-em na rynku wtórnym, w, jeśli w to ulepszenie tego mieszkania włożymy więcej niż trzydzieści procent. Czyli jeśli robimy klasycznego flipa, czyli kupujemy z rynku wtórnego, wrzucamy granat tak zwany, czyli to mieszkanie odremontowujemy praktycznie od nowa, przywracamy mu świetność, to w praktyce w stu procent, to w większości przypadków sprzedajemy bez V A T, ze zwolnieniem z V A T u. Natomiast gdybyśmy tam zrobili, nie po prostu odremontowali, ale na przykład zrobili mikrokawalerki, czyli podzielili na kilka mniejszych mieszkań, co oznacza, że my ten lokal ulepszyliśmy, najczęściej przekroczymy, w takiej sytuacji przekroczymy te trzydzieści procent, no to wtedy może się okazać, że wyjdziemy w V A T. Czyli w takim dużym uproszczeniu rynek wtórny, mieszkania starsze niż dwa lata, tam od, czyli dwa lata od pierwszego zasiedlenia, najczęściej to będzie zwolnione z V A T u, chyba że z tym mieszkaniem się coś dziwnego dzieje, czyli na przykład, nie wiem, je totalnie przerabiamy, ulepszamy, to wtedy się trzeba pochylić nad kwestią V A T u. Jeśli flipujemy na rynku pierwotnym, czyli kupujemy od dewelopera, no to to jest mieszkanie młodsze niż dwa lata, w związku z tym trzeba ten V A T przy zakupie odliczyć i przy sprzedaży doliczyć. Jeśli robimy tak zwane cesje, czyli my tak naprawdę tego mieszkania jeszcze nie zdążymy kupić i je sprzedamy zanim kupimy, no to wtedy to jest trój-, umowa trójstronna cesji i tam jest jeszcze trochę inaczej się to rozlicza, ale tam też wystąpi V A T.
Czy oprócz samego V A T u coś jeszcze tam, o czymś jeszcze musimy pamiętać i czy coś możemy jeszcze zoptymalizować?
Przede wszystkim trzeba tak jakby być świadomym, czy ten V A T będzie, czy nie, bo jeśli będzie, to wtedy na przykład od kosztów remontu sobie ten V A T możemy odliczyć. Jeśli jest ryzyko wpadnięcia w ten V A T, no to być może trzeba zadbać, żeby to ulepszenie nie przekroczyło trzydzieści procent. Druga rzecz, no to przy tych mieszkaniach nowych, gdzie ten V A T rozliczamy, no to pamiętajmy o tym, żeby sobie od tego, od na przykład od kosztów remontu ten V A T, ten V A T odliczyć. Przy rynku wtórnym jeszcze jest taka możliwość optymalizacji związanej z V A T-em, czyli wykorzystanie naszej ekipy do zakupu materiałów. Tam jest taki, taki sposób, że jeśli my, my na rynku wtórnym, czyli przy sprzedaży ze zwolnieniem, kupujemy materiały, no to płacimy za te materiały dwadzieścia, w tych materiałach dwadzieścia trzy procent. I to jest nasz koszt. Natomiast jeśli te materiały kupi ekipa, on i dołoży do tego usługę remontową i sprzeda nam to wszystko jako usługę remontową, czyli usługę remontową razem z materiałami, to oni sobie te dwadzieścia trzy procent zakupu tego remont, tych materiałów odliczą, a nam sprzedadzą to z V A T-em osiem procent, bo usługa remontu lokalu mieszkalnego, tam do stu pięćdziesięciu metrów, podpada pod osiem procent, więc zaoszczędzimy piętnaście procent na kosztach zakupu materiałów. Więc tam, jeśli mamy sensowną ekipę, która rozumie, co to jest V A T i wystawia faktury, no to można sobie tutaj to, to zoptymalizować. W przypadku flipów robionych w ramach działalności gospodarczej jeszcze tam można próbować stosunkowo nawet łatwo optymalizować zaliczki, to bo tak naprawdę ten podatek dochodowy od tego, co zarobimy na mieszkaniu, to płacimy jak to mieszkanie, znaczy musimy, dochód osiągamy w momencie, gdy to mieszkanie, gdy to mieszkanie sprzedamy, tak? No, kupujemy za sto, dwa miesiące później sprzedajemy za sto pięćdziesiąt, zarobiliśmy pięćdziesiąt, musimy od tych pięćdziesięciu zapłacić zaliczkę. Ale jeśli w tym samym okresie rozliczeniowym kupimy kolejne mieszkanie, to w działalności gospodarczej ten zakup kolejnego mieszkania spowoduje nam, że w cudzysłowie zniwelujemy ten dochód wygenerowany przez pierwsze mieszkanie. W związku z tym nie będzie zaliczki. Natomiast to oczywiście to nie jest optymalizacja podatku, tylko jest optymalizacja zaliczki i na sam koniec roku, kiedy zrobimy remanent, to ten dochód tak czy inaczej nam wyjdzie i wtedy już zapłacimy podatek.
Czy odraczamy sobie?
Odraczamy sobie, dokładnie, odraczamy sobie zaliczkę. I to jest, i to tak jakby bardzo dużo osób fliperów, tych flipujących fliperów tak robi, no bo tak jakby to jest w cudzysłowie darmowy kredyt od, od Urzędu Skarbowego. Natomiast jeszcze taki jeden element, który być może nie jest sposobem na optymalizację, tylko tak jakby no, sposobem na rozliczanie tego prawidłowo, tak? Że to jest kwestia rozliczania wyposażenia. Tak? Czyli że w momencie, kiedy handlujemy mieszkaniami, no to jak my to mieszkanie kupujemy, wrzucamy tam granat, remontujemy, i oferujemy do sprzedaży, to najczęściej to, to mieszkanie się w jakiś sposób tam wyposaża, no bo wkładamy tam jakieś oświetlenie, jakieś tam meble do zabudowy, jakieś A G D, jakieś ewentualnie R T V czasami, tak? Yy, jakieś karnisze, abażury i tak dalej. I to wszystko to są elementy, które nie są na trwałe związane z mieszkaniem. W związku z tym, jak my to wszystko sprzedajemy, to my tak naprawdę sprzedajemy mieszkanie i te elementy ruchome, więc stajemy się handlarzami mebli. Tak? I o ile powiedziałem, że mieszkanie z rynku wtórnego jest najczęściej zwolnione z V A T u, to nie ma takiego samego zwolnienia dla mebli. Więc jak sprzedajemy te meble, to najczęściej trzeba tam doliczyć V A T. Co się może, więc może się okazać, że osoba, która rynku, flipuje na rynku wtórnym, czyli, w, czyli wyłącznie mieszkaniami, które są zwolnione z V A T u, tak czy inaczej musi się zarejestrować do V A T u, żeby ten V A T rozliczyć od tych mebli. Plus, jeśli tę sprzedaż...
Ale to wtedy na proporcje coś takiego? Czy...
Tam, znaczy, okej, wpadamy wtedy w, promoc- w proporcje, tak? Natomiast to, to nas jakoś tam mocno nie boli, no bo w tą, w tą, to ten V A T w proporcji rozliczamy tylko tych takich kosztów wspólnych typu księgowość, telefon, samochód. Natomiast od tego, od tych mebli, przy zakupie tych mebli sobie w pełni ten V A T odliczamy, a przy sprzedaży y, sobie w pełni, y, znaczy go doliczamy, tak? I on tak naprawdę jest dla nas neutralny, tylko trzeba wiedzieć o tym, że, że trzeba go, że zgodnie z przepisami trzeba go rozliczyć, tak? Y, oczywiście tutaj za chwilę, jak, jak my, my o tym mówimy, to zawsze są takie pomysły, no dobrze, ale co w takim razie, to ja temu kupującemu, ja sprzedaję tylko mieszkanie, nie sprzedaję tych mebli. Mówimy, okej, ale przecież de facto ty je sprzedajesz, tak? To, że ty je ukrywasz w cenie mebli, w cenie mieszkania, to tak jakby no nie, nie jest to dobre rozwiązanie, bo jak za chwilę przyjdzie Urząd Skarbowy i po pierwsze, jeśli ich nie sprzedałeś, to nie możesz ich mieć w kosztach, tak? Czyli tracisz na podatku, no bo nie możesz, jak czegoś nie ma przychodu z tym związanego, to, to nie, tego, nie, tego nie może być w kosztach. Po drugie, za chwilę już przyjdzie Urząd Skarbowy, czy tam za pięć lat przyjdzie Urząd Skarbowy i powie tak, yy, kupiłeś mieszkanie za trzysta, wyremontowałeś, wyposażyłeś, sprzedałeś za czterysta, na akcie notarialnym yy, dałeś, yy, sprzedałeś je za czterysta tysięcy złotych, no bo to była cena razem z meblami, ze wszystkim. Yy, A Urząd Skarbowy powie, no dobrze, ale przecież na tych zdjęciach, które tam ogłaszałeś to mieszkanie, są również meble. Co było z tymi meblami? No te meble sobie, te meble były w tym mieszkaniu, to tam w jakiś sposób tak jakby, no, no, te meble były w tym mieszkaniu, ten kupujący je wziął, tak? No to co, on dostał darowiznę? Tak? No nie, nie dostał darowizny. No więc ty mu je sprzedałeś. No i Urząd Skarbowy może mi powiedzieć, że zaniżyłeś przychód, że sprzedałeś kupującemu te meble, tylko nie wykazałeś przychodu. I za chwilę ci w przychód wrzucą kolejne dwadzieścia tysięcy do opodatkowania za meble. A przecież tak naprawdę ty je sprzedałeś yy, razem z mieszkaniem, więc lepiej wtedy mieszkanie sprzedać za trzysta osiemdziesiąt i meble za dwadzieścia. Generuje to oczywiście problem dla kupującego, bo on tych mieszkań, tych mebli nie skredytuje, no ale z formalnego punktu widzenia tak to trzeba robić. Plus jeszcze jest kolejny, kolejna rzecz, że jeśli sprzedaż tych mebli w trakcie roku przekroczy dwadzieścia tysięcy złotych, to wchodzimy w kasę fiskalną.
Ciekawe.
Tak, tak. No nie, więc niestety i, i to wielu firm...
Myślałem, że flipy to jest prosta sprawa. Kupić tanio, sprzedać drogo, ewentualnie jakiś malowanko, remoncik.
Tak, i później jeszcze skorzystać z tego zwolnienia z ulgi mieszkaniowej, żeby nie zapłacić podatku w ogóle. Niestety dużo osób, dużo osób tak, tak dawniej, bo teraz już tak, teraz już tak nie jest. Tak? Myślę, że ta świadomość, świadomość tego jest dużo większa. Natomiast rzeczywiście tak, że wiele osób jakoś tam podchodzi, że to jest proste, kupię za sto, sprzedam za sto pięćdziesiąt, zarobiłem pięćdziesiąt, no to zapłacę od tych pięćdziesięciu, a tu nagle się pojawia jeszcze właśnie takie rzeczy jak V A T od mebli, kasa fiskalna, jakieś tam remanenty w firmie, ewentualny V A T i zwolnienie z tego, z tego V A T u do tego mieszkania. Więc zasadniczo to nie jest bardzo trudne, natomiast diabeł tkwi w szczegółach i na, też i trzeba wiedzieć, w którym momencie się nad tymi szczegółami pochylić i pójść na przykład do doradcy podatkowego.
<laughs> Pójdźmy trochę dalej. Kupujemy mieszkanie, dzielimy powiedzmy tyle, ile okien, robimy takie mikrokawalerki, tak? Czy, tak. czy wynajmujemy jako taki większy apartament, zależy od potrzeb. Czy tu jest jakaś różnica? I czy przy tym najmie takim krótkoterminowym, czyli tam na, na doby, na godziny, czy mamy jakieś jeszcze dodatkowe podatki w porównaniu do tego, co mówiliśmy w poprzednim materiale? Czy, czy ten najem jest równy tamtemu?
No właśnie, to, tak, czyli mówimy o wynajmie krótkoterminowym, którego tak naprawdę nie powinienem w ten sposób nazywać, bo z, z formalnego punktu widzenia wynajem krótkoterminowy to nie jest wynajem, tylko to są tak zwane usługi zakwaterowania, to jest inne P K D. Wynajem to jest sześćdziesiąt osiem dwadzieścia, a wynajem krótkoterminowy, czyli usługa zakwaterowania, to jest pięćdziesiąt pięć dwadzieścia. I to jest inna, inna usługa, to nie jest wynajem, w związku z tym przede wszystkim tego nie można rozliczać prywatnie. Jeśli robimy usługi zakwaterowania, czyli wynajmuj, tak jakby udostępniamy coś na doby, prowadzimy działalność zbliżoną do hotelowej tylko na własnych mieszkaniach bądź wynajmowanych mieszkaniach, to to jest działalność gospodarcza, czyli nie można robić w cudzysłowie, tak jak czasami się to mówi, wynajmować poprzez Booking kropka com albo Airbnb bez działalności gospodarczej. Jeśli robimy to w sposób regularny, to, to, to musimy zarejestrować działalność gospodarczą, ewentualnie robić to w ramach spółki.
Czy dużo ludzi, tak z twojego doświadczenia, robiło to jako osoba prywatna?
Tak, niestety, nie, nie, niestety tak, tak zwane kwatery we wszystkich miejscowościach takich turystycznych, no to tam często są, są robione albo w ogóle bez podatku, albo w ramach jakichś tam prywatnych, prywatnego najmu. I tak naprawdę to nie jest wynajem, to trzeba rozliczać, to, to jest usługa zakwaterowania, usługa zakwaterowania to jest działalność gospodarcza. Dużo osób tak robi, to się zmienia, tak jakby ta świadomość tego, tego się zmienia, co zresztą widzimy chociażby po tym, jak dużo osób do nas, do nas przychodzi z pytaniami na ten temat.
Też w którymś tam momencie była taka dyskusja na poziomie rządowym, czy o regulacji tego rynku i tam jeden z zarzutów, jednym z zarzutów było to, że trzeba to uregulować, zmienić regulację, żeby ludzie zaczęli od tego płacić podatki. Więc oczywista odpowiedź jest taka, że nie, nie, tu żadnych przepisów podatkowych nie trzeba zmieniać. One są, one są tak jakby istnieją, wiemy, jak to rozliczać. Natomiast jeszcze zanim, zanim ta pandemia nastała, to, to moje obserwacje były takie, że, że tak jakby ten rynek był coraz bardziej kontrolowany, czy tam sprawdzany, nie jakoś, nie jakoś masowo. To nie jest tak, że była nagle jakaś super akcja, że, że wszyscy, którzy robią kwatery, czy tam wynajmują, wynajmują coś w górach, czy nad morzem, to, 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 to nagle trzeba ich skontrolować. Natomiast tak jakby było widać takie tendencje ku temu, zwłaszcza że to dotrzeć do tego typu osób ze strony fiskus jest bardzo łatwo, bo wystarczy wejść na Airbnb czy Booking kropka com i tam już mamy wszystkich, którzy to robią, tak? I nawet wiemy, jakie przychody mają, bo mają, wiemy, jesteśmy w stanie spojrzeć na ich zajętość, przemnożyć przez, przez jakąś tam średnią cenę i mamy przychody, tak? Więc
No, przez cenę, którą podają sami.
tak, tak.
<laughs>
Sprzedają najczęściej trochę taniej, no ale tak jakby sami podają cenę, wiemy, jaką mają zajętość, więc tutaj jest ich stosunkowo łatwo skontrolować, te, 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 te podmioty zidentyfikować. Więc tak jakby wracając do tego, to jest działalność, trzeba to rozliczać w ramach działalności i tutaj wchodzimy od, oczywiście w wiele różnych kolejnych zagadnień, typu, że musimy tę działalność zarejestrować, ewentualnie robić to poprzez spółkę. Wchodzimy ewentualnie też w V A T, tak? Znowu tutaj nie ma zwolnienia przedmiotowego, czyli bo nie jest to, nie jest to wynajem na cele mieszkaniowe, więc to nie podpada pod zwolnienie przedmiotowe, więc to podpada pod stawkę V A T u osiem procent, chyba że skorzystamy z tego zwolnienia do dwustu tysięcy. Ale jeśli ktoś ma więcej niż tam kilka tych apartamentów czy, czy, czy mieszkań, które wynajmuje, to te dwieście tysięcy jest stosunkowo łatwo przekroczyć. Tak więc najczęściej tutaj też wchodzimy w V A T. Yy... I tutaj jeszcze jest kolejna, kolejna kwestia, tak jak przy flipach mówiłem, że, że, że mamy problem V A T u i kasy fiskalnej, to tutaj też jest problem kasy fiskalnej. Też trzeba spojrzeć, czy tą kasę fiskalną przy tej naszej działalności musimy mieć. W dużym skrócie, jeśli przyjmujemy płatności wyłącznie poprzez przelewy, bądź za pośrednictwem Booking kropka com, bądź Airbnb, to tej kasy da się uniknąć. Natomiast jeśli wchodzimy w jakieś płatności gotówkowe, bądź własną kartą kredytową, no to najczęściej wtedy musimy mieć kasę fiskalną i od, i od pewnego czasu musi to być kasa fiskalna online. Plus jeszcze jeden taki drobiazg, który zasadniczo powinna wiedzieć każda księgowa rozliczająca tego rodzaju biznes, natomiast przedsiębiorca dobrze, żeby to wiedział, czyli kwestia importu usług. Jeśli korzystamy z y, takich platform typu Booking kropka com, Airbnb, Expedia i tak dalej, to my tak naprawdę importujemy usługi z zagranicy do Polski, co podpada pod odwrotne obciążenie. W związku z tym trzeba od tego, y, ten odbiorca tej usługi y, musi naliczyć V A T, czyli my musimy naliczyć V A T. Niezależnie od tego, czy my to, to, to rozliczymy jako koszt, czy nie, to od tej prowizji, którą płacimy do Bookingu, Airbnb czy Expedia, jeszcze musimy odlicz-, doliczyć V A T. I jeśli jesteśmy vatowcami, to sobie go ewentualnie odliczymy, a jeśli nie, to oznacza, że ta nasza prowizja, którą płacimy, jest dla nas droższa dwadzieścia trzy procent. To też trzeba być tego świadomym i uwzględnić na przykład w biznesplanie.
Mhm. Czy często się dzieje tak, że ludzie otwierają na przykład kilka spółek pod konkretne nieruchomości, żeby je wynajmować, żeby nie przekraczać tych dwustu tysięcy V A T u i żeby być konkurencyjni bardziej, czy jakby takie rzeczy się nie dzieją?
Pewnie się dzieją, natomiast ja tutaj według mnie ta korzyść, którą można tutaj osiągnąć, pewnie nie jest jakoś super duża,
No dwadzieścia trzy procent to jest prawie jedna czwarta, więc
ale przy tej wynajmie, przy tej usługach zakwaterowania mamy V A T osiem procent.
okej.
Więc tak naprawdę sobie ten przychód, jeśli jesteśmy vatowcami, czyli przekroczymy te dwieście tysięcy, to nam przychód spada o osiem procent. Natomiast jeśli zostaniemy tymi podatnikami V A T czynnymi, to możemy sobie odliczyć V A T od naszych kosztów. I może się okazać, że na przychodach tracimy osiem procent, ale na, na niektórych kosztach zarabiamy dwadzieścia trzy procent. To się może jakoś tam zrównoważyć. To zależy od struktury naszych kosztów, jakie mamy te koszty. Plus tak jakby takie zakładanie osobnych spółek tylko po to, żeby skorzystać z tego zwolnienia do dwustu tysięcy, to niestety w wielu przypadkach może podpadać pod tą klauzulę o unikaniu opodatkowania i jest po prostu nielegalne, znaczy nie powinniśmy tego robić.
To jest bardzo fajne zakończenie. Jeżeli się optymalizujecie, to optymalizujcie się tak, żeby <laughs> później fiskus was nie ścigał. I na koniec jeszcze od ciebie. Złota myśl dla naszych widzów. Kamera jest twoja.
Może się będę powtarzał, ale yy, tak jakby nie bójcie się podatków, tak? One zawsze były, zawsze będą. Yy, trzeba je po prostu mądrze rozliczać. Yy, jeśli podejdziemy do tego świadomie i rozumiemy pewne podstawowe mechanizmy, to te podatki nie muszą tak bardzo boleć yy, i można je legalnie zoptymalizować. Tak? Więc nie idźmy w, w takie tak zwane yy, specyficzne optymalizacje, czyli yy, jakieś rozwiązania nielegalne.
Dziękuję wam bardzo za dziś. Dziękuję ci, Grzegorz.
Dziękuję.
Napiszcie w komentarzach, co wy robicie z nieruchomościami, jakie macie pomysły na to, jak zarabiać na nich. Oczywiście dajcie subskrypcję, dzwoneczek i zapraszam do naszej grupy na Facebooku i do Grzegorza. Grzegorza, kontakt do Grzegorza będzie w linku. Dzięki, cześć.